Cześć! Dzisiaj opowiem o tabletce dzień po ellaOne. Jak działa, czy jest bezpieczna i czy jest słusznie oskarżana o działanie wczesnoporonne. Od początku 2015 roku tabletka dzień po ellaOne jest dostępna w Polsce bez recepty. Oznacza to, że może ją kupić każda osoba, która ukończyła 15 rok życia. Wywołało to ideologiczną wojnę w sprawie ochrony życia. Po 2 latach konfliktu, w lutym tego roku nasz rząd przyjął projekt zmian, który zakłada przywrócenie recept na ten lek. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest ta pigułka. Służy ona do antykoncepcji awaryjnej, to znaczy zapobiega ciąży w sytuacjach podbramkowych, takich jak gwałt, zsunięcie się czy pęknięcie prezerwatywy podczas stosunku, czy też w sytuacjach, kiedy kobieta zapomniała zażyć tabletkę antykoncepcyjną czy przykleić plaster antykoncepcyjny. Pigułka ellaOne ma swoich zwolenników i przeciwników. Celem tego odcinka jest obalenie mitów dotyczących stosowania tej metody antykoncepcyjnej. Nie zamierzam nikogo ani nakłaniać, ani nikomu odradzać stosowania tej antykoncepcji. Przygotowując ten odcinek, przejrzałam wiele stron internetowych, na których tabletka ellaOne jest często oskarżana o działanie wczesnoporonne, a nawet jest nazywana środkiem aborcyjnym, ponieważ przyjmuje się ją po stosunku. Nie jest to prawdą. Spójrzmy na to, w jaki sposób ona działa. Tabletka ellaOne zawiera octan uliprystalu. Łączy się on z receptorami, z którymi zwyczajowo wiąże się progesteron, ograniczając jego wpływ na organizm. W rezultacie opóźnia on uwolnienie komórki jajowej, która jest niezbędna do procesu zapłodnienia, a co za tym idzie do zajścia w ciążę. Plemniki przeżywają w organizmie kobiety około 5 dni, więc opóźniając owulację średnio o 5 dni przy pomocy tabletki ellaOne, ryzyko zajścia w ciążę drastycznie maleje. Może się jednak zdarzyć tak, że czas od stosunku do owulacji będzie znacznie krótszy, np. 1 godzina. W takiej sytuacji tabletka ellaOne raczej nam nie pomoże, no chyba że zdążymy ją zażyć w tym czasie. Tak więc teoretycznie mamy 120 godzin, ale w praktyce czas gra tutaj kluczową rolę. Ale co jeśli komórka jajowa zostanie uwolniona, zanim tabletka zacznie działać? W takiej sytuacji nie wykazano podwyższonego ryzyka poronienia, więc nie możemy tutaj mówić o działaniu wczesnoporonnym. Do tego badania wrócę jeszcze później. Tak więc tabletka dzień po ellaOne działa, zanim zajdziemy w ciążę, zatem nie może jej przerwać. Skoro ciąża zaczyna się w momencie zagnieżdżenia się zarodka w ścianie macicy, jak brzmi oficjalna definicja Światowej Organizacji Zdrowia, to dopiero usunięcie stamtąd zarodka oznaczałoby aborcję bądź poronienie. De facto nie powstaje nawet sam zarodek, ponieważ plemniki nigdy nie docierają do komórki jajowej.
Kolejnym mitem dotyczącym pigułki ellaOne jest kwestia jej bezpieczeństwa. Wiele osób uważa, że zawiera ona hormony, dlatego rozregulowuje nasz układ hormonalny, a nawet wpływa na rozwój płodu u kobiet, które zajdą w ciążę. Zacznijmy od tego, że tabletka ellaOne nie zawiera żadnych hormonów, w przeciwieństwie do innych tabletek dzień po, które są dostępne na receptę. Niemniej jednak rozregulowuje ona cykl miesiączkowy, ponieważ przesuwa owulację w czasie. W rezultacie cały cykl i miesiączka mogą być przesunięte nawet o tydzień. Czyli hormonów w niej nie ma, ale rzeczywiście wpływa na nasz układ hormonalny. Ponadto jej przyjęcie może się wiązać z szeregiem działań niepożądanych, takich jak nudności, wymioty, bóle głowy, krwawienie i wiele innych, które są opisane w ulotce. Jeśli chodzi o wpływ tabletki ellaOne na płód, to jest to temat do szerszej analizy. W większości krajów Unii Europejskiej preparat ten jest dopuszczony do obrotu, czyli jest uznany za bezpieczny. Ale uwaga, należy go stosować prawidłowo, czyli zgodnie z zaleceniami, które są wyszczególnione na ulotce. Po pierwsze, przed przyjęciem pigułki należy wykluczyć ciążę. Co prawda w ulotce jest napisane, że trzeba ją wykluczyć tylko w przypadku spóźniającej się miesiączki, czyli jeśli w ciąży byliśmy jeszcze przed niezabezpieczonym stosunkiem. Tylko po co w takiej sytuacji mielibyśmy brać tą tabletkę? Na pozór absurd, ale z czego to właściwie wynika? Chodzi o badania kliniczne, w których leki są testowane na zwierzętach na ich potencjalne działanie embriotoksyczne. Takich badań nie przeprowadza się ani na zarodkach ludzkich, ani na płodach. Tak więc nie jesteśmy w stanie stwierdzić w 100%, czy tabletka ellaOne nie powoduje uszkodzenia płodu, ponieważ nie była ona pod tym względem przebadana na kobietach w ciąży. No dobrze, ale w takim razie wydawałoby się, że należy także unikać sytuacji, w której zanim weźmiemy tabletkę ellaOne, doszło do zapłodnienia komórki jajowej w wyniku niezabezpieczonego stosunku. Tak jak mówiłam wcześniej, do owulacji może dojść nawet w ciągu jednej godziny. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ często jest to niewykonalne. Tabletkę ellaOne należy przyjąć w ciągu maksymalnie 120 godzin od niezabezpieczonego stosunku, ale badanie krwi w celu wykrycia ciąży jest w miarę wiarygodne dopiero po przynajmniej 5 dniach. Dlatego ciężko mi jest zrozumieć cel zapisu o spóźniającej się miesiączce w ulotce ellaOne. Wygląda to trochę jak marketingowy unik przed wspomnianym paradoksem 5 dni, który oznaczałby, że branie tabletki zgodnie z zaleceniem ulotki jest praktycznie niemożliwe. Tak jak mówiłam, większość badań tabletki ellaOne była prowadzona wyłącznie na zwierzętach, ale mamy tu jeden wyjątek. Jest to badanie koordynowane przez Christinę Genzel-Danielsson dotyczące stosowania tabletki Esmya, zawierającej octan uliprystalu w dawce 5 mg, czyli tą samą substancję co w ellaOne. Wynikało z niego, że odsetek poronień u kobiet badanych otrzymujących octan uliprystalu i placebo był taki sam.
Badanie to dotyczyło jedynie poronień, a nie szerzej rozumianego wpływu na rozwój płodu. Ponadto przyjmowana dawka octanu uliprystalu była sześciokrotnie mniejsza niż dawka zawarta w ellaOne. Warto zaznaczyć, że dostępność tego preparatu dla młodzieży już od 15 roku życia przynosi pewne korzyści, ale może być niebezpieczny. Badania zostały przeprowadzone wyłącznie na kobietach w pełni dojrzałych płciowo, dlatego nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaki wpływ na rozwój płciowy u dziewcząt będzie miało przyjmowanie octanu uliprystalu. Dotychczas nie stwierdzono istotnych, długotrwałych zaburzeń z powodu przyjęcia pojedynczej dawki. Jednak nie do końca wiadomo, jakie zaburzenia mogłyby wystąpić w przypadku przyjmowania tego preparatu z większą częstotliwością. I tutaj pojawia się problem. W ulotce jest jasno napisane, że preparat służy wyłącznie do antykoncepcji awaryjnej. Nie powinien być stosowany jako regularna metoda antykoncepcyjna. Niestety istnieją doniesienia, że od momentu wprowadzenia pigułki ellaOne bez recepty bywa ona stosowana jako główna metoda antykoncepcji u młodych dziewcząt.
Osoby niepełnoletnie no, mogą korzystać z tego typu preparatu często, żeby nie powiedzieć co dzień. I takie sygnały od lekarzy istnieją. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że również ja nie dysponuję żadną statystyką w tym zakresie.
Nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować, jednak nasz rząd motywuje przywrócenie recept na ten lek właśnie jego nieprawidłowym stosowaniem. Podsumowując, tabletka ellaOne na pewno nie jest lekiem wczesnoporonnym ani metodą aborcji, jak niesłusznie zarzucają jej najbardziej zagorzali przeciwnicy. Niesie jednak ze sobą inne zagrożenia, dlatego powinniśmy ją traktować wyłącznie jako środek awaryjny i koniecznie stosować zgodnie z zaleceniami na ulotce. A w następnym odcinku dowiecie się paru istotnych informacji na temat probiotyków. Jak je stosować, jak wybrać najlepszy i co powinniście wiedzieć, zanim zaczniecie je zażywać. Żeby nie przegapić, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was też na moją stronę na Facebooku. Do zobaczenia, cześć!